Cześć, witajcie, a dzisiaj mam albo miałem ogromną niespodziankę dla was, zresztą wszystkiego się dowiecie, jeśli zobaczycie ten film do końca. Nie byłbym sobą, gdybym wam nie przypomniał o łapce w górę, skoro to taki uroczysty materiał, to wiadomo, dobijamy do 1000 kciuków w górę, a przy okazji przynajmniej w tym momencie brakuje dosłownie jednego suba do 16 300 widzów, więc liczę na was, oczywiście dla motywacji wyślam ostatnich 10 nowych widzów. Koniec żebrania, bierzmy się do roboty. Zacznijmy od nowej encyklopedii z Ninjago. Wczoraj pojawiły się zdjęcia warte uwagi, przede wszystkim dowiadujemy się, że Mamatus to najnowszy wódz z długiej linii przywódców wysp, którzy przysięgali chronić amulet burzy. Ten potężny artefakt został podarowany jego przodkom przez pierwszego mistrza Spinjitzu, zanim jeszcze istniała wyspa Ninjago. Dokładnie na tej samej stronie są też wielcy bracia, czyli takie trzy kamyczki. Oprócz smoków i strażników, wyspa jest również domem dla kamiennych posągów zwanych kamiennymi golemami. Stworzone przez pierwszego mistrza Spinjitzu, aby pomóc chronić amulet burzy, tych twardych jak skała strażników nie można powstrzymać mocami żywiołów. Czy wiedzieliście, że zgodnie, no i właśnie tutaj nie wiem za bardzo co piszę, chyba z promieniowaniem strażników, kto patrzy na Władcę Burzy nie może opuścić wyspy. W zeszłym tygodniu pojawiły się dwa kolejne zwiastuny LEGO Ninjago Wyspa i jak najbardziej trzymają poziom tego pierwszego traileru, jednakże nie dzieje się aż tyle, aby robić z tego osobne odcinki. Dużo akcji, widzimy też prawdopodobnie rozbity namiot ekspedycji, która właśnie udała się na tą wyspę i zaginęła i w zasadzie to tyle. Dobra, wiem, że wy tu przyszliście po co innego, rozumiem was, więc rozsiądźcie się wygodnie i posłuchajcie uważnie. Jak pewnie już wiecie, albo i też nie, to zależy, czy oglądaliście moje poprzednie materiały, w najbliższą sobotę zostanie wyemitowany poprzez jakąś francuską antenę specjalny 45-minutowy odcinek LEGO Ninjago. W końcu rozgryzłem i tutaj możecie być ze mnie dumni, że Wyspa, czyli właśnie ten wyjątkowy epizod jest wprowadzeniem do 14 sezonu, który, no właśnie, co z tym sezonem? Kiedy go zobaczymy? Wstępnie przyjmuje się, że w wakacje, ale w ostatni weekend na Instagramie ludzie zaczęli dodawać posty, na których widnieje informacja, że sezon 14 i tutaj myślę, że chodzi raczej o ten 45-minutowy odcinek, będzie miał swoją premierę 27 lutego, czyli w sobotę i tutaj uwaga, uwaga, w Polsce, no jeszcze w pakiecie Stany Zjednoczone i Wielka Brytania. Gdy to zobaczyłem, uff, całe szczęście, że herbatę wypiłem, bo by miała bliskie spotkanie z podłogą. Wiecie, zazwyczaj takie cuda z premierą nowych sezonów Ninjago to nie u nas. My musimy odczekać kilka miesięcy po światowej premierze. Taka tradycja. Od razu chciałem nagrywać dla was film, zresztą wy już mnie zmotywowaliście, ale ochłonąłem i pomyślałem, że napiszę do Cartoon Network. To też taka tradycja, ponieważ nauczony doświadczeniem takie rzeczy należy sprawdzać. Jednak wiecie, w końcu informacja z zagranicy, a ja zawsze staram wam się dostarczać rzetelnych, sprawdzonych informacji.
Tak wiem, XD.
Napisałem do Cartoon Network i po 2 godzinach otrzymałem odpowiedź. Śledź uważnie nasz kanał, a sam się przekonasz. Jak zawsze otrzymałem fachową pomoc, raczej nie jest żadną tajemnicą, że Ninjago zajmuje w ich ramówce zaszczytne miejsce i leci sobie po godzinie 23, a reklamy związane z nowymi sezonami ja osobiście rzadko widuję. Zazwyczaj od Cartoon Network dostaję potwierdzenie, a skoro tym razem nie dostałem, to coś mi nie grało. Rzuciłem jeszcze okiem na grafik tej anteny, wiadomo, że za 3 tygodnie może się wszystko zmienić, ale gdy sprawdzałem w niedzielę, nie było żadnej informacji o tym specjalnym odcinku 27 lutego. W takim razie uznałem, że trzeba wstrzymać się z nagrywaniem i wrzucić film z celebrytami, którzy zbierają LEGO. Natomiast wczoraj jeszcze raz wchodzę na tą zagraniczną stronę z tym artykułem i ku mojemu zdziwieniu nie ma już o tej dacie premiery ani słowa. W ramach zastępstwa napisali, że nie ma oficjalnej daty premiery sezonu 14, ponadto pojawił się oficjalny zwiastun, który oznacza, że premiera 14 sezonu jest blisko. Cóż, chciałem was miło zaskoczyć, ale nie wyszło, za to cieszę się, że mogłem zdementować tą plotkę. Jeśli pojawią się jakieś nowe i z pewnego źródła informacje dotyczące polskiej daty premiery nowych przygód Ninja, to specjalnie napiszę post na społeczności albo w jakimś filmie dam wam znać. Podsumowując, nie znamy polskiej daty premiery 14 sezonu Ninjago, ani tej wyspy. Dzisiaj przypinam serduszko osobom, które w komentarzu napiszą:
Loid, kiedy premiera 14. sezonu?
Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o dzisiejszym materiale. Koniecznie zostawcie łapeczkę w górę oraz strzelcie subika, zwłaszcza że teraz na moim kanale będzie się trochę działo. Zresztą sami zobaczycie, bo w końcu chcę stworzyć jakiś konkretny plan filmów. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć! Czekajcie, jednak jeszcze nie koniec, ponieważ gdy już miałem ten film wrzucać na YouTube, to o godzinie 9 pojawiła się informacja, że wyspa zostanie prawdopodobnie wyemitowana pod koniec marca, na razie na zagranicznym Netflixie, ale to nie jest potwierdzone i tutaj znowu update z godziny 10, ponieważ informacja o wyspie nie wyświetla się nawet na zagranicznym Netflixie. Znaczy podobno trzeba mieć jakąś inną wersję, żeby to zobaczyć, może lepiej nie wnikajmy, czas pokaże. Chyba możemy się już rozejść.